Śmiejesz się ze mnie, że chrząkam?
Nie.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy się z Wami z łazienki, w której będziemy za chwilę układać płytki. W końcu! Najpierw zaczynamy od tej ściany, bo ta ściana będzie w wzór, który jest pewnie najtrudniejszym do ułożenia, jeżeli chodzi o tą łazienkę, bo tu trzeba zachować 10 cm takiej przerwy między ścianą a tymi płytkami we wzór, a tu będą takie wcinki, wiecie? Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. I właśnie teraz sobie wymierzyliśmy środek, bo płytka ma 60 cm, jedna i 60 druga, to będą te wcinki. I ona ma wzór w monstery? Jakoś tak. A zaraz Wam pokażę. I miałam coś jeszcze powiedzieć, ale zapomniałam. Teraz puszczamy sobie laser i od tego lasera tą jedną płytką będziemy iść w tą stronę, drugą będziemy iść w tą stronę. Zaczynamy od samego dołu z wzorem do góry. Płytki się skończą zaraz na samej górze?
No taki jest plan, bo <laughs> generalnie płytki mają 60 na 30 i ilość rzędów to wychodzi nam 270 na styk. Natomiast nie pamiętajmy, że tutaj odpływ liniowy jest opuszczony o jakieś 2,8 cm, ponieważ jest zrobiony spadek.
Obniżony.
Także miejmy nadzieję, że po rozsunięciu naszych fug się uda. A jak się nie uda, to będzie kit z silikonu.
To kit.
Silikonu tam nawalimy i będzie dobrze. Także zaczynamy najpierw od tej ściany, a później będziemy lecieć boczne, bo boczne są zwykłe białe. Na gebericie też będą zwykłe białe, te co są tutaj. Te majster miał u siebie w mieszkaniu i był z nich bardzo zadowolony.
Są te same?
One nie... No chyba tak. One nie są w połysku, one są takie bardziej mat.
W macie. Brudny mat.
No ładne płytki, one były tanie, a będą tworzyły fajny efekt, bo wiadomo, jak tutaj będzie taki wzór, no jakby taka fototapeta, no to jakbyśmy jeszcze tutaj zagrali jakimś kolorem albo coś, to chyba by było już za dużo. A tak to będzie grało główną rolę w tym kibelku. Jeszcze nie ma płytek na podłogę, ale to są w trakcie zamawiania. Chodźcie, pokażę Wam, jak będzie wyglądała ta ściana, czy później pokażemy?
No pokaż.
No to chodźcie. I tak będzie się prezentowała ta ściana. Ona nie jest do końca ułożona, bo już nam brakło miejsca w tym pokoju, bo musieliśmy sobie ją rozłożyć. Ona była w trzech paczkach i to będzie właśnie składało się z dwóch płytek po szerokości i będzie tworzyło taki, to nie wiem, czy to jest monstera, ale coś to jeszcze jest.
Wygląda jak paproć.
Jak co?
Jak paproć.
Bo to jest jakaś amazonka czy coś.
No, także to będzie tak wyglądało. Tu po bokach właśnie będą te wcinki. I wcinki są jakby też z tej kategorii, z tych płytek. To nie było wybierane jakieś inne płytki, tylko były właśnie pod to.
No ona będzie tutaj, bo kontynuacja tego po prostu białego, nie? Tylko zastanawiam się, jak będzie wyglądało to przy tym zielonym.
Tak.
A, no zobaczymy, jak zaczniemy układać.
O, to są te płytki bazowe.
I one są wszystkie takie same.
Tak.
No i to będzie wyglądało tak, to trzeba będzie ciąć na jakieś 10 centymetrów i tyle. Zobaczymy, jak to będzie.
Ale to jak robimy? Z jednej płytki kilka?
No, zamówiła tak, że tu jest 9 na wymiar, to będzie na pół, no i z jednej płytki wejdą dwie, a reszta utwardzenie drogi.
A reszta odpad. Aha.
<laughs> No, bierzemy się do roboty.
Teraz jak saper. Trzeba płytka po płytce naklejać, bo wiecie, tutaj nie ma miejsca na pomyłki, bo to jest co do sztuki wyliczone, a wzór kosztował grube bimbaliony, tak więc pierwsza płytka, jeszcze trzeba pamiętać, żeby dobrze ją nakleić.
Może zdjęcie sobie zróbmy, jak to wygląda.
Nie tam. Ogień. Majster już smaruje na grubo. Majster zmienia branżę, on teraz będzie zawodowo łazienki układał. Wszyscy chętni możecie się do majstra zgłaszać. Ty, a jak robisz? Na płytce ma być płasko.
Na płytkę płasko.
A, płasko.
No i zaraz wleci pierwsza płytka. I pierwsza idzie. To chyba nie z tej strony. <laughs> Ale my to ułożymy.
Ja nie jestem glazurnikiem.
Szefowa musi przyjść, bo ona wie, jak ten wzór wygląda. Ale to chyba od tej strony.
Dobra.
I co? Poziomica słowika?
No oczywiście. Ważne jest, żeby tu między odpływem a płytką zostawić sobie przerwę na silikon.
Była miejsce, bo tam silikon trzeba dać.
I dobrze, żeby ta przerwa miała minimum 2 mm. Najlepiej posłużyć się klinami. O. Jak nie wchodzi, to trochę puknąć, w zależności na jakim grzebieniu pracujecie. Bo jeżeli pracujecie na grzebieniu 12, no to byście już tego tu nie włożyli.
Praca w re, szefowa smaruje jak szalona. Proszę bardzo, maszyna do płytek rozstawiona. Jakby ktoś się pytał, to jest walmerek, który jeszcze żeśmy zakupili z Leroya, kiedy my się budowaliśmy i ta maszynka zrobiła nasze łazienki, łazienki u mamusi, łazienki u majstra. Jarosław pożyczał od nas tą maszynkę, Michał pożyczał od nas tą maszynkę, majster u żółwia zrobił łazienkę i to wszystko na jednym nożyku.
Michał. Żółw. Nożyku.
Tu nie było, nic nie zostało wymienione. To jak było kupione, tak to nie, tak więc no powiem szczerze, że dobra reklama bez reklamy. Tak więc maszyna do polecenia, tylko że to jest największa płytka, jaka tu wejdzie, to 60. W dzisiejszych czasach, no powiem, że już nie jest uznawana za wielką formatową płytkę, tak jak kiedyś. A tutaj prace wyglądają następująco, tak więc dwie płytki są już Doczepione, boczny dekor docięty. Ja zaraz tnę drugi, taki sam czy mniejszy? Zaraz ci powiem. No i oczywiście nasz kierownik budowy.
Zmęczony.
No, bo wy się grzebiecie. Czego się chichracie? Co ty tu masz?
Płytkę dociętą.
Normalnie jest tak ucięta, że nie wiadomo, gdzie jest ucięta. Jest tak.
Wiadomo, bo tutaj jest taka faska.
<laughs>
Ale tak to nie widać, no, że gdzie jest cięte.
Jak tutaj wygląda te nasze kwietniki, paprotniki?
Amazonia!
Świat paproci. Majster będzie się kąpał, w głośniku będzie leciał dźwięk tukana. <laughs> Tu w rogu sobie gdzieś zawiesi taki drążek, na którym małpę powiesi. Będzie miała jak w Amazonii.
A takie małpki są w Ikei, one są ładne. Teodor ją rozszarpał. Ale ładne są.
Zaraz wam pokażemy mniej więcej jak dociąć taką płytkę, taki dekor. Ogólnie to jest ceramika, to się to łatwo tnie, ale zaraz zobaczycie mniej więcej, jak będziemy to docinać. No z tych dekorów, z tych boków, boczków, no to tyle odpadu zostaje w drogę, nie? Ale no to po prostu tak być musiało.
Tak.
I zobaczcie, wszystkie brudne prace odnośnie cięcia i niecięcia wykonujemy tutaj. Najlepiej wyposażyć się w dwie szlifierki kątowe. Jedna, na której będzie tarcza do cięcia. Majster ma akurat taką z plastrą miodu, ona generalnie jest do robienia narożnika 45 do szlifu, ale dobrze ponoć tnie.
Do szlifu. A, szczerbi?
Jest pad polerski. Ile to jest? Dwusetka?
Dwusetka.
Dwusetka. I są otwornice. Takie otwornice możecie cały zestaw zakupić. Za ile zapłaciłeś za otwornicę?
150 zł.
150 zł i to się naprawdę przydaje, nie? Nawet na jedną łazienkę jakbyście mieli zrobić. No i co? Teraz majster robi wzornik, bo zobaczcie, tutaj będzie wycinany otwór pod podejście pod chyba ciepłą wodę. No i żeby tu nie ma prowadzenia w takich nasadkach na flexa, tak? No to żeby nie strzępiło, to bierzecie sobie kawałek płyty gipsowej, no co tam macie pod ręką, tak?
Plasticzku?
Układacie sobie na wasz wzór, tam gdzie to jest zrobione. No i teraz tniecie. To jest ceramika, to pójdzie szybko.
No i wycinte. I teraz tak, ja pamiętam, jak my żeśmy się budowali i my takich bajerów nie mieliśmy. Wtedy nie było dostępności zamienników, trzeba było kupować oryginały, na które nas nie było stać. <laughs> Jeden otwór żeśmy chyba przez ponad godzinę wycinali, a było ich chyba ze 4 albo z 5. To sobie zauważcie, ile trwało układanie płytek w łazience. A, masakra. A tutaj?
Teraz żeby pasowało.
A tutaj? Zobaczymy, czy majster dobrze wyciął. Wiecie, tu jeszcze jakby co, to przyjdzie rozetka.
O Jezu.
<laughs> To można się pomylić, ale no, widzicie, że chyba w miarę pasuje.
W miarę jest. Trochę
Troszkę do boku, ale będziesz poszerzał?
prawej. Tak.
Pasuje. No i tak, czyli cięcie otworów mamy zaznaczone. Jak dociąć otwory? Są shorty u nas na kanale, ale możecie albo laserem sobie zaznaczyć, albo laserem sobie możecie zaznaczyć środek tego i przyłożyć płytkę na przycięciu. Zobaczcie, jakie mamy tutaj kolejne postępy. No, ściana już jedna ułożona. A co tu się stało? Co tu się stało? Tu kolejna ściana zaczęła być układana i powiem wam, że nie bez przygód tak zwanych. Nie wiem w ogóle, dlaczego my to kręcimy. Nie kręcimy, bo w sumie to by było śmieszniejsze niż takie układanie, że wszystko jest ładnie, pięknie i w ogóle. Już wam mówię, o co chodzi. Te płytki są 60 na 30 i te są 60 na 30, ale tylko w teorii na papierze, bo tak naprawdę te płytki są rektyfikowane z formy pewnie 60 na 30, czyli były później ścinane z krawędzi, żeby miały kąty, więc one mają ile?
59,8 i 29,8 i to jest napisane na opakowaniu.
No to dobra, no to widzicie, że one nie są równe. Czyli te, tak jak żeśmy zaczęli sobie od spodu, to góra wyszła idealnie. Natomiast te, moi drodzy, jak żeśmy zaczęli równo układać z tymi płytkami, no to wyszło, że na górze zostaje taka 2-centymetrowa japa. No i tego nie można było tak zostawić, bo to by słabo wyglądało, tak więc słuchajcie, będzie wyglądać też słabo, ale lepiej u górze. <laughs> Tak więc zostały dwa rzędy odklejone, przemierzone to wszystko, bo wiecie, jak płytki najlepiej sobie rozmierzać. Słuchajcie, na prostej podłodze ułóżcie sobie te płytki jedna obok drugiej, tyle ile widzicie, że wam rzędów wejdzie, z krzyżykami, żebyście już sobie dystanse porobili i zmierzcie to realnie, ile to ma. Dopiero później ten wymiar przenosicie sobie na ścianę i wtedy wiecie, że was nic nie zaskoczy, bo jak sobie tak, wiecie, po prostu z wyników pokalkulujecie, to potem nie wyjdzie. No i przez to, że tak zostało zrobione, no to te fugi tutaj nie będą się za bardzo zgrywać, no bo to jest po prostu wynikające z tego, że te płytki są różne, tak?
No ale nie, i tak by się nie zgrywały.
Ale tu będzie biała fuga zastosowana, więc sądzę, że to wszystko zniknie i nie będzie takie nachalne, ale tak tego po prostu Inaczej nie dało się zrobić. Tak więc bierzcie to pod uwagę, że jeśli marzą Wam się jakieś płytki różnych producentów obok siebie, jeśli one mają podobne wymiary, a nie są identyczne i chcielibyście zadbać o to, żeby fuga przechodziła w fugę, to się to rzadko uda. Tak więc najlepiej, jeśli tak chcecie, no to z jednych producentów korzystać płytek z tej samej serii, to wtedy będzie git. No a jeśli już taka sytuacja będzie, to lepiej po prostu wziąć już typowo niestandardową płytkę, która będzie, nie wiem, 40 albo 60. No 60 to może jeszcze niekoniecznie, ale wtedy nie będziecie mieli tego problemu, że gdzieś tam fuga w fugę Wam nie wychodzi. Ja uważam, że to i tak wygląda bardziej estetycznie, bo mamy całą płytkę od dołu, będzie cała płytka u góry i cała płytka u dołu. Tutaj dolatujemy sobie do końca tej ściany. Chyba trzeba będzie zastosować sobie podporę teleskopową, żeby tutaj nic się nie stało.
Tak.
I przechodzimy tutaj na tą ścianę. Będziemy mieli do zrobienia jeszcze zabudowę gebritu i ścianę za szefową i będziemy mogli wychodzić z tej łazienki.
I to wszystko w tych samych płytkach.
Tak, tutaj już nie będzie fajerwerków, tutaj już te białe płytki będą na pozostałych ścianach. Swoją drogą to są te same płytki, które były u majstra w tym, tak więc nostalgia, nostalgia, nostalgia.
Wiem.
No i później podłoga, natomiast podłoga na końcu, bo po prostu tej podłogi jeszcze nie ma, jeszcze idzie zamówienie. Tak to byśmy zaczęli pewnie od podłogi. No ale
A ja jeszcze chcę coś powiedzieć.
proszę.
Zobaczcie ten wzór. Ja dopiero później na to wpadłam, bo ja myślałam, że producent tak każe zrobić wzór po środku i docinki po bokach. Ale okazało się, że to wymyślił chyba majster z Basią. I nie wiem, czy nie lepiej by to wyglądało, jakby ten wzór przesunąć do boku, a wcinka, żeby była tylko tutaj, bo widzicie, jak ten wzór jest tutaj tak odcięty. No ale zauważyłam to dopiero, jak my to ułożyliśmy <laughs> i już było za późno.
Cóż zrobisz? No nic nie zrobisz, tak to jest, no życie jest. Ja też miałem być piękny, kurde, i atletyczny, a wyszło jak zawsze, tak więc.
A jaki jesteś?
Piękny i komiczny. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, lecimy dalej. Moi drodzy, trochę nauki. Teraz pokażemy Wam, z racji tego, że nie pokazujemy, jak płytki się przyklejają, to zobaczycie chociaż, jak sobie otwory dorobić bez kombinowania na ustawianie na laser, tylko na miarkę. Czyli tak, najlepiej, najłatwiej będzie w dwie osoby. Jedna osoba ma sztywną miarkę i będzie podawała wymiar, ja będę to przenosił od razu na płytkę. Czyli pierwszy wymiar. Majster przykłada sobie krzyżyk jako dystans, żeby już mieć po prostu odległość od boku płytki. I teraz podajesz wymiar. Do pierwszego zaworu.
Sprawdzamy tu 6,5
6,5
do 9,5. I potem mamy, spuścimy trochę luftu.
Znaczy, że działa. Dobra. I powiedzmy, że tutaj to mamy 21,3 do 24,4. Dobra.
21,3 do 24,4. Dobra, no i patrzcie. <clears throat> To mamy już takie wymiary. Teraz bierzecie sobie ołówek i sobie robimy tak. Cmyches i cmyches i ciach i ciach. Dobra, to już mamy wypoziomowane i teraz od dołu, od listwy startowej albo od podłogi, generalnie od czegoś stałego, od dołu.
17
No to muszę poprawić. 17
do 20,5.
do 20,5. I ten drugi pewnie też będzie 17 do 20.
Ten jest tak samo.
Dobra, i mamy 17, 20,5. Dobra, i teraz patrzcie, co tutaj się będzie działo.
Magia.
Magic, jakby powiedział jest fasula. Magic. Dobra, to muszę sobie przedłużyć. Ciach. Ciach. Gorzej będzie, jak wam pokażemy, a <laughs> to się nie zgodzi. Czyli tu mamy nasze kółka, ok. I teraz następny.
12 do 18,2. 18,5. 8,5 do 15,5.
Dobra, mamy nasze kwadraciki. Teraz bierzemy sobie otwornicę, ustawiamy ją w środku tych kwadratów i wycinamy na gotowo.
Chodźcie, na żywo, bez cięcia, prosto z naszego studia nadawamy live'a i zobaczymy, czy to, co ja wam powiedziałem, miało jakikolwiek <laughs> sens i czy możecie robić tak, jak powiedzieliśmy.
No chyba możecie, nie?
No chyba możecie, nie? Kurde, a miało wyjść, bo miałem dać ten taki dźwięk, taki surprise, ale no nie będzie. No ładnie wam poszło, wiesz? Ja robiłem, to ja robiłem.
Tak.
<laughs>
Teodorek, tu nie ma miejsca.
Tak więc widzicie, moi drodzy, kolejne potwierdzenie, że to, co chyba najprostsze i każdego stać, chyba jest najlepsze, bo zajęło to o wiele mniej czasu niż każdą dziurę mielibyśmy ustawiać pod laser. No i ostatecznie wyszło, no wyszło pięknie, jak taki miś.
Pasuje jak w kaczą dupę. Nie? Czy mnie nie kręci? Czy mnie nie kręci?